Witajcie, Marta z Roslinowo.pl. Opowiem Wam dzisiaj o roślinach kwitnących wiosną. A jak wiemy, o tej porze roku natura budzi nam się do życia. I pierwsze budzą się kwiaty z tak zwanej piątki wiosennej, którą tu specjalnie dla Was przygotowałam, oraz trzy dodatkowe smaczki. Mam tu na myśli floks szydlasty w dwóch kolorach, biel i róż. To są rośliny miododajne, zadarniające, idealne na skalniak i na pojemniki. I to jest pierwsza roślina, o której tutaj chciałam opowiedzieć. Drugą rośliną jest żagwin ogrodowy. Żagwin kwitnie na fioletowo, ma takie filcowane liście, też kwitnienie między kwietniem, kwiecień a maj, podobnie jak floksy. I to kwitnienie trwa 2-3 tygodnie, może się utrzymywać maksymalnie do miesiąca. Natomiast po kwitnieniu każdą z tych roślin musimy przyciąć, ze względu na to, aby utrzymać ładny pokrój. Później mamy smagliczkę skalną. Smagliczka skalna to jest roślina, która ma żółte, miododajne, takie właściwie cytrynowe kwiaty, bardzo przyciągające owady, motyle czy pszczoły. Kwitnie z daleka, bardzo jest taka lekka i słodka w zapachu. Niektóre sadzonki już zaczynają przekwitać, a mamy w tym momencie już końcówkę maja, więc ta nasza smagliczka już kwitnie od kwietnia, więc bardzo długo. Wartościowa roślina, także fantastycznie prezentuje się na skalniaki, do doniczek czy ewentualnie na rabaty mieszane, bo nie tylko wiosenne, ale wzbogacone roślinami później kwitnącymi. Później mamy ubiorka wiecznie zielonego. To jest roślina, która jest najwyższa z tych, które pokazałam przed chwilą, do 35 cm wysokości. Kwiaty białe, także miododajne i też po przekwitnięciu, a kwitnie też dość długo, bo będzie nam kwitł jeszcze i maj, i czerwiec. Przycinamy kwiaty, aby ten pokrój był bardzo ładny i ubiorek nam powtórzy kwitnienie, jeżeli jest w dobrych warunkach posadzony, jeszcze jesienią. Na koniec mamy piątą roślinę, która się nazywa gęsiówka kaukaska. O kutnerowatych liściach, białych kwiatach, miododajna, zimozielona. Z tych roślin, które pokazałam, większość jest zimozielona, z tej naszej piątki. Wymagania mają bardzo podobne, czyli stanowisko słoneczne. Ubiorek jest w stanie wytrzymywać nam jeszcze półcień, ponieważ będzie się w nim dobrze czuł. Natomiast reszta roślin to stanowisko słoneczne. Ziemia musi być żyzna albo umiarkowanie żyzna, umiarkowanie wilgotna, przepuszczalna, tak żeby te rośliny miały na starcie bardzo dobre warunki. Ale oprócz tych roślinek, tej naszej piątki, powtórzę może, floks szydlasty, żagwin ogrodowy, gęsiówka kaukaska, tutaj, Tutaj mamy jeszcze smagliczkę skalną i ubiorka wiecznie zielonego, czyli tą białą roślinkę. Mamy naszą piątkę, ale nie chcę, żeby to jakby na tym się kończyła nasza historia roślin wiosennych. Wiadomo, że kwitnie tych roślin wiosną dużo więcej. Z takich, które bardzo lubię, które są na wiosnę no, po prostu naszymi smaczkami, jest moja ulubiona. I to jest naprawdę mistrzostwo świata. Ja wezmę może je obydwie do siebie, żeby pokazać Wam te niesamowite kwiaty, które wyglądają jak niezapominajka. I one kwitną też nam całą wiosnę, ale oprócz tego rozwijają się w drugiej kolejności jeszcze liście, które u odmian brunery wielkolistnej, bo tak się nazywa ta roślina, są sercowate, są dużo większe niż teraz, bo one się teraz będą rozwijały w bardzo duże, piękne liście, które będą ozdobą do samego końca naszego sezonu, czyli do końca jesieni. I brunerę warto mieć w ogrodzie, zawsze. Stanowisko półcieniste i słoneczne. Najbardziej lubi półcień z tego względu, że jest rośliną dedykowaną do tego stanowiska. Natomiast jeżeli będziemy ją regularnie podlewać, to będzie nam się wspaniale prezentowała w pełnym słońcu także i na stanowisku o glebie żyznej. Drugą, już przedostatnią naszą roślinką jest dąbrówka rozłogowa, którą każdy na pewno kojarzy, nawet z trawników dziko rosnących. Mam tu sadzonkę wspaniałą po prostu, kwitnącą niesamowicie bujnie, która się rozwija jeszcze w rozłogi, bo ta roślina się przepięknie nam przemieszcza po ogrodzie, rozwija na boki, czyli jest rośliną rozłogową. Możemy ją nawet podzielić na części i w ten sposób stworzymy sobie tak, zamiast trawnika roślinność zadarniającą, która jeszcze dodatkowo kwitnie. Dąbrówkę mamy dostępną w różnych odmianach, a na koniec na skalniaczki też taka roślina, która cieszy oko bardzo krótko, ale jest za to bardzo intensywna, czyli skalnica pensylwańska, na przykład w tych dwóch odmianach w kolorze różowym czy białym. I to są roślinki, które będą pięknie wyglądały, natomiast po przekwitnięciu ona może nam częściowo nawet zamierać, ją trzeba bardzo przyciąć i to jest jakby taki niuans na naszym skalniaku, czyli dodatek. Nie powinniśmy mieć jakby cały skalniak w tej roślinie. Jest to bardzo fajny dodatek. Mam nadzieję, że zainspirowałam Was wiosenną zielenią i kwiatami i mam nadzieję, że spotkamy się już niedługo w kolejnym filmiku. Pozdrawiam Was serdecznie.